Drodzy Państwo, szał na generatywną sztuczną inteligencję trwa tak naprawdę już od ostatnich wielu miesięcy, natomiast nie wszyscy dostrzegają potencjał biznesowy tego rozwiązania i traktują je tak naprawdę jako trochę taką zabawkę do tworzenia y, śmiesznych obrazków albo na przykład y, ciekawych, albo również zabawnych odpowiedzi na y, bardzo kłopotliwe pytania. Natomiast generatywna A I ma bardzo pozytywne zastosowanie tak naprawdę w biznesie, w firmie i przez niektórych jest określane wręcz rewolucją na miarę stworzenia, wynalezienia prądu albo powstania internetu. I dokładnie na temat takich biznesowych aspektów generatywnej A I będę teraz rozmawiał z zaproszonym gościem, którym jest Marcin Sikorski, ekspert od Smart Rzeczy. Cześć Marcin.
Jowi.
Marcin, powiedz nam, jakie są teraz najnowsze doniesienia z rynku właśnie tej generatywnej sztucznej inteligencji, zwłaszcza chyba jeśli chodzi o Midjourney albo ChatGPT. Ja widzę, że akurat ten temat bardzo śledzisz na bieżąco, regularnie publikujesz najnowsze doniesienia na swoim LinkedInie. Podziel się również z naszymi widzami tymi najnowszymi doniesieniami.
No myślę, że naj, najnowsze czy najciekawsze rzeczy to jak zawsze będą wiązały się i z ChatGPT, i z Midjourney, tak? Ten pierwszy dlatego, że fenomenalne wyniki już daje. Przez ostatnie pół roku zyskał grono ponad dwustu milionów aktywnych użytkowników. To nie, nie spora liczba osób, tak? Więc widać, że ludzie są zainteresowani tym i chcą więcej. Natomiast jeśli się zaś dotyczy Midjourney, to prawda jest taka, że mamy do dyspozycji narzędzie, które potrafi teraz tworzyć dowolne obrazy i to w dowolny sposób. I myślę, że to przekonuje ludzi, aby korzystać z tego rozwiązania. Nie mówiąc o tym, że coraz więcej firm wdraża to rozwiązanie u siebie. Photoshop niedawno wypuścił Generative Fill, które pozwala ci wpisać tekst, który chcesz, żeby zmienił się na obrazie i w przeciągu paru sekund ten obraz się zmienia. Nie mówiąc już o takich rzeczach, jak każde z tych rozwiązań będzie się rozwijać dalej i dalej i będziemy widzieli tylko nowe i nowe możliwości, o czym pewno za chwilę sobie porozmawiamy. A dodatkowo pojawią się jeszcze inne ciekawe rozwiązania w postaci A I głosowego, wideo i mnóstwa, mnóstwa innych rzeczy.
Powiedziałem na początku, że generatywna A I dzisiaj wykorzystywana jest przez wiele osób jako zabawkę.
Mhm.
Ale już nawet wspomniałeś o tym, o tym Photoshopie, że Adobe wdrożył właśnie takie rozwiązanie generatywnej A I właśnie w pakiecie Photoshop. Ale jakie są jeszcze inne takie przykłady rzeczywiście biznesowego wykorzystania tej generatywnej A I? Gdzie firmy konkretnie mogą wykorzystać takie rozwiązanie?
No, przede wszystkim Microsoft bardzo dużo mówi o tym i oferuje i promuje swojego Copilota, czyli rozwiązanie, które z jednej strony pozwala ci szybciej i wygodniej pracować na kodzie, czyli deweloperzy i testerzy mogą tworzyć jeszcze lepszy jakościowo kod i mogą szybciej generować gotowe niejako kod, który wystarczy tylko uzupełnić pewnymi zmiennymi. Z drugiej strony mamy zwyczajne zastosowanie dla zwykłych ludzi, czyli podpięcie tego pod PowerPointa, pod Worda, pod Excela. Wyobraźmy sobie, że A I będzie ci podpowiadać, jak najlepiej i najwydajniej wyciągnąć to, co najcenniejsze z tych informacji, które mu dałeś, tak? Mówiąc o tym, że jest mnóstwo innych firm, które starają się zagospodarować każdą z możliwych luk. Masz przykładowo kalendarz, w którym jest chaos, albo chciałbyś generować minutki, jest do tego A I, które samo ci to stworzy.
Masz dział H R-ów, który zamiast spędzać całe dnie na szukaniu człowieka na LinkedInie, może wpisać, kogo poszukujecie i A I samo niejako da ci najlepsze propozycje tych kandydatów. Więc tak naprawdę no, w zależności od tego, jaki ty masz problem, to narzędzia i technologie już istnieją do twojej dyspozycji. Wystarczy dobrze się rozejrzeć, a możemy je spokojnie wdrożyć, aby poprawić wydajność i funkcjonowanie swojej firmy.
Ja obserwując twój profil na LinkedInie zauważyłem, że często pokazujesz takie przykłady wykorzystania generatywnej A I do tworzenia materiałów wideo. Na przykład do tworzenia reklam wideo albo na przykład intr do filmów.
Mhm.
Natomiast na razie te, te filmy, które wrzucałeś u siebie na LinkedInie, wyglądają bardzo zabawnie, <laughs> zwłaszcza ta reklama napoju takiego gazowanego, gdzie człowiek pił ten napój i ta butelka mu się jakoś tam w powietrzu rozpływała, więc to, to wygląda zupełnie karykaturalnie. Ale zakładam, że niedługo te filmy już będą tak samo realistyczne, tak jak realistyczne są obrazy generowane przez Midjourney. Czy możemy jakoś tak oszacować horyzont czasowy, kiedy ta, kiedy ta sztuczna inteligencja zacznie tworzyć takie bardzo realistyczne filmy i czy to oznacza po prostu rewolucję całego przemysłu filmowego, to, że na przykład aktorzy stracą pracę teraz?
Wiesz, to wszystko dzieje się tak niezwykle dynamicznie, że mówimy już o kwestiach nie tyle nawet lat czy miesięcy, tylko nawet tygodni. Przykładowo dwa dni temu pojawiła się aktualizacja do Midjourney, która powoduje, że możesz zoomować in i zoomować out, czyli tworzysz sobie dowolny obraz, możesz go wyzoomować tak jakbyś miał obiektyw i nagle tworzy ci się całe tło w tle, więc widzimy, że to się dzieje dynamicznie. Co się zaś tyczy wideo, to prawda jest taka, że może i teraz wygląda to troszkę słabo i nie daje rezultatów w pełni satysfakcjonujących, ale tak samo było z Midjourney i tak samo było na początku z tymi generowanymi obrazami, a już po no, niedługim wręcz czasie, po paru miesiącach zobaczyliśmy, jakie są rezultaty i było tylko lepiej i lepiej. Więc wydaje mi się, że to wideo też będzie tak się rozwijać, że to, co teraz widzimy, te takie pokraczne rezultaty, już za parę miesięcy będziemy się z tego śmiali i łapać się za głowę, że możemy uzyskać jeszcze lepsze i wydajniejsze rezultaty. Więc wydaje mi się, że to jest kwestia raczej paru miesięcy, a, a nie paru lat. I to po prostu dynamicznie i szybko będzie się rozwijać. A co do aktorów, green screen jest z nami od dawna, tak? I nie spowodowało to nagle, że ci aktorzy się zmienili, tylko zmieniła się idea filmowania, tempo filmowania, koszty, które są z tym poniesione, które są relatywnie w niektórych przynajmniej obszarach mniejsze, tak? Możesz wygenerować co chcesz. Więc zakładam, że i w tę stronę to pójdzie. I tak samo jak fotografia nie wyparła no, malarzy, tak samo wydaje mi się, że Midjourney nie wyprze tych artystów, natomiast zmieni się ten rynek i zmieni się to, jak będziemy podchodzić do takiego zagadnienia jak sztuka, przede wszystkim właśnie obrazy i przede wszystkim wideo.
O tej sztucznej inteligencji właśnie bardzo często się mówi, że ona nie zastąpi człowieka, że ona jest tak naprawdę narzędziem, które pozwoli mu szybciej wykonywać swoją pracę. Natomiast bardzo wiele osób tak się waha z korzystaniem z tej sztucznej inteligencji i czy moglibyśmy tutaj powiedzieć, że firmy czy przedsiębiorstwa, które nie korzystają z takiej sztucznej inteligencji, czy one tracą i jak dużo tracą, że nie sięgają po tego typu zastosowania?
Tracą mnóstwo, dlatego że ta technologia to nie jest taka technologia jak inne, które mogą się kojarzyć, takie słowa wytrychy. Mówiliśmy dużo o internecie rzeczy, pięć G, mówiliśmy o metaversie, blockchain i ludziom się takie słowa wytrychy źle kojarzą. Natomiast A I jest taką rewolucją i to, co teraz mamy, na miarę rewolucji, jaką mieliśmy z telefonami komórkowymi. Nikt ci nie każe ich mieć, ale wiesz, że bez nich już twoja firma nie będzie funkcjonować tak jak inne firmy na rynku. I chodzi o to, jak się dostosujemy do tych realiów i do tych zmian. Jeśli chcesz zaoszczędzić zasoby czasowe, finansowe i ludzkie i przede wszystkim wydajniej generować kreatywne różnego rodzaju zapytania i pracować kreatywnie z tekstem, z obrazami albo po prostu zautomatyzować pewne obszary z tym związane, to jak najbardziej musisz w tę stronę iść, a koszt wejścia w ten rynek jest już na tyle niski, że byłoby szaleństwem z niego nie skorzystać. Więc wystarczy mądrze do tego podejść, zainteresować się tym tematem i naprawdę można na tym mnóstwo, mnóstwo zyskać.
Najgłośniej się oczywiście teraz mówi o Midjourney albo ChatGPT. To są takie hasła, klucze, takie buzzwordy, które wszyscy już dzisiaj znamy, ale tego typu rozwiązań podobnych albo nawet niekoniecznie bardzo spokrewnionych mamy teraz mnóstwo. Ty na bieżąco śledzisz takie rozwiązania. Czy jesteś w stanie, znaczy nie, nie tyle, czy jesteś w stanie, czy mógłbyś podzielić się z nami jak, takimi rozwiązaniami, które zwróciły twoją uwagę? Coś, co ci przychodzi właśnie do głowy takiego ciekawego, co nie jest właśnie ani Midjourney, ani ChatGPT, ale co jest właśnie powiązane też z tą generatywną sztuczną inteligencją.
Wiesz co, takich zabawek czy próbek różnego rodzaju narzędzi jest na tyle dużo, że moglibyśmy poświęcić cały materiał temu, ale najciekawszym, którym warto poznać, jest przede wszystkim Eleven Labs. Eleven Labs, czyli rozwiązanie A I związane z głosem, gdzie możesz wrzucić próbkę swojego głosu, choćby z podcastów jakiejś M P trzy albo swoich nagrywek, tak, gdzie słychać ciebie, i on w przeciągu paru minut nawet jest w stanie stworzyć twój generatywny głos. I wyobraźmy sobie, że możesz teraz pisać jakiś tekst i na tej podstawie odczytać go swoim głosem. No, jeśli masz podcast, <laughs> natychmiastowo ci to poprawia sytuację i, i skraca czas produkcji. Jeżeli masz gdziekolwiek indziej miejsca, gdzie musisz wykorzystać swój głos, załóżmy jakieś materiały wideo, no to również jak najbardziej to, to ci się przyda. A mówię o tym dlatego, że to już działa i ma całkiem dobre wyniki, warto się tym zainteresować. A jest mnóstwo innych narzędzi, które raz działają lepiej, raz działają gorzej, ale jeżeli chcemy iść tą ścieżką, to już działa. Myślę, że taka złota trójca na ten moment to jest właśnie ChatGPT, Midjourney i Eleven Labs i to wszystko będzie się jednocześnie niejako rozwijać na naszych oczach.
I myślę, że chyba warto, żeby nasi widzowie tutaj obserwowali twój profil na, na LinkedInie, czyli wpiszcie sobie, drodzy Państwo, Marcin Sikorski na LinkedIn, znajdźcie Marcina, ponieważ Marcin bardzo często właśnie na swoim profilu dzieli się takimi informacjami, bardzo często pokazuje takie praktyczne wykorzystania sztucznej inteligencji, właśnie konkretnie generatywnej. Te wszystkie rozwiązania, o których wspomniałeś, ja też Próbowałem, również próbowałem tego Eleven Labs i potwierdzam, jest to rozwiązanie, które rzeczywiście, jak to Amerykanie mówią, blow, blows my mind. Rzeczywiście można zbierać szczękę z podłogi po tym, gdy usłyszymy, jak realistyczny jest ten głos generowany przez Eleven Labs i też rozwiązanie, które jako ciekawostka też jest współtworzone przez Polaków, z tego co, z tego, co doczytałem.
Dokładnie.
Tak, więc, więc tutaj mamy również swój wkład w tą generatywną A I. Takich rozwiązań rzeczywiście jest bardzo dużo na rynku. Zachęcamy i ja, i Marcin do tego, żeby Państwo również takie rozwiązania wykorzystywali, ponieważ rzeczywiście na pewno generatywna A I spowoduje, że nasze przedsiębiorstwo będzie bardziej konkurencyjne na tym rynku. Marcin, bardzo Ci dziękuję za spotkanie, za rozmowę. No i oczywiście do usłyszenia w którymś z kolejnych naszych odcinków albo na przykład w podcaście, który będziemy niebawem też nagrywać. Dzięki za rozmowę.
Dzięki również.
Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za oglądanie programu I T Biznes i oczywiście standardowo zachęcam do oglądania mojego programu w przyszłym tygodniu. Dziękuję, do zobaczenia.